Powiatowa Biblioteka Publiczna w Sieradzu dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego zaprosiła Jana Kuronia. Znany szef kuchni jest też miłośnikiem literackich poszukiwań. Ciekawi go, w jaki sposób wielcy pisarze opisywali kulinarne upodobania swoich bohaterów. Takich opisów naprawdę nie brakuje, bo przecież rycerze, szlachta czy chłopi coś jeść musieli. Jan Kuroń opowiadał o tym, że nie tylko królowa Bona przyczyniła się do upowszechnienia warzyw w polskiej kuchni. Ziemniaki na przykład wprowadziła caryca Katarzyna, by uspokoić złe nastroje wśród chłopów. Potrawy znalazły się w Monachomachii, gdzie są przepisy klasztornej kuchni. Są w Dziadach, ale najwięcej uwagi przyciąga pan Tadeusz. Cóż bowiem bardziej kojarzy się z ucztami niż szlachecki dwór.
I praży się, aż ogień wszystkie z niej wyciśnie, soki żywne, aż z brzegów naczynia war pryśnie i powietrze dokoła zionie aromatem. Bigos już gotów. Strzelcy z trzykrotnym wiwatem, zbrojni łyżkami, biegą i bodą naczynie. Miedź grzmi, dym bucha, bigos jak kamfora ginie. Zniknął, uleciał, tylko w czeluściach saganów wre para, jak w kraterze zagasłych wulkanów.
Jan Kuroń nie tylko opowiadał o bigosie z czasów pana Tadeusza, ale zdradził tajemnicę zrobienia tej wspaniałej potrawy w domu. Goście mogli też spróbować, jak smakuje.
Literatura i kuchnia to jest coś, co rzeczywiście może jeść w parze?
No siłą rzeczy idzie, bo literatura jest... Kuchnia i ogólnie żywność i jedzenie, no to jest podstawa naszej egzystencji, więc siłą rzeczy i bardzo istotny element naszego życia. Wydaje mi się, że im bardziej rozwinięta jest ludzkość, tym to jedzenie ma szerszy wymiar, jest dla nas bardziej istotne, więc siłą rzeczy musi wkraczać w literaturę i wydaje mi się, że byłoby z wielką szkodą dla literatury, gdyby to jedzenie było wykluczone.
Ale ono w polskiej literaturze współczesnej występuje zdecydowanie rzadziej niż na przykład u Mickiewicza, czy choćby u Brzechwy, bo przecież i Pchła Szachrajka też coś tam pichciła, prawda?
Owszem, i kaczka dziwaczka i tak dalej, i tak dalej. To faktycznie wszystko się wiąże. Natomiast wydaje mi się, że teraz, kiedy mamy mnóstwo źródeł różnych i filmowych i tak dalej, rola taka kronikalna nie jest aż tak istotna, bo na przykład faktycznie u Mickiewicza mamy mnóstwo opisów, nie tylko w Panu Tadeuszu, ale i w Dziadach i I w całej twórczości. I to jest nie do przecenienia, jeżeli chodzi o taki kronikarski aspekt. Natomiast w dzisiejszych czasach, kiedy mamy telewizję, internet i to wszystko jest filmowane, uwieczniane, zapisywane na milion różnych sposobów, to faktycznie wydaje mi się, że twórcy troszeczkę poczuli się, że zdjęto z nich obowiązek być może jakiś opisywania jedzenia, bo faktycznie wystarczy włączyć telewizję czy otworzyć gazetę tematyczną i faktycznie to jedzenie aż się do nas wylewa. Także faktycznie pod tym względem wydaje mi się, że co ciekawe w literaturze fantasy i fantastycznej jest dużo więcej. Autorzy bardziej się kręcą wokół jedzenia niż na przykład w takiej typowej prozie szeroko pojętej. Nie wiem, z czego to wynika, szczerze mówiąc.
Sądzi pan, że autorzy na przykład, którzy dużo piszą o jedzeniu, właśnie może bardziej lubią jeść, czy bardziej ich ten temat interesuje z punktu widzenia socjologicznego na przykład?
Na pewno to się wiąże, że jeżeli coś lubimy robić, to na przykład jeżeli mamy wybrać kierunek badań, to bardziej idziemy w tym kierunku. Więc poniekąd jest to chyba naturalne, że wybieramy kierunki, które lubimy. Jeżeli ktoś lubi sporty, czy to ekstremalne, czy zwykłe, to zajmie się, bardziej pójdzie w tym kierunku, aniżeli jeżeli chodzi o jedzenie. Jeżeli ktoś lubi gotować, kocha jeść, czuje się smakoszem, zna jakieś lokalne produkty i tak dalej, to pójdzie w tym kierunku i myślę, że w jego twórczości również to się odbije.
Czy są w literaturze takie potrawy, które warto odświeżyć, o których zapomnieliśmy, a które na przykład pan odnalazł, czytając jakieś dzieła klasyczne?
Znaczy jest wiele takich potraw. My całe szczęście mamy dosyć dużą spuściznę i dosyć mocno nią dbamy. Także tych potraw jest faktycznie sporo. Jest wiele osób, które stara się to kultywować, odtwarzać te przepisy. Na przykład Jarosław Dumanowski z Torunia, jeden moim zdaniem z najlepszych pod tym względem uczonych, jeżeli tutaj można w ogóle hierarchizować czy robić ranking. Natomiast wiele potraw, które na przykład ja próbowałem i wielu moich znajomych robić z okresu średniowiecza, dajmy na to, okazują się kompletnie niezjadliwe, więc niektóre być może z racji jakiejś takiej ciekawostki socjologicznej, antropologicznej można pokazać, ale absolutnie nie podawać tego na stół, no bo są też makabryczne potrawy, jak na przykład pieczenie kurczaka, jedną z atrakcji w średniowieczu, na średniowieczu i później na stołach magnackich był kurczak, który niby był upieczony, ale kiedy goście zaczęli go konsumować, zaczynali go konsumować, on się nagle podrywał.
Jest to dosyć makabryczne, ale to robiło się w ten sposób, że się okładało najważniejsze narządy dla przytrzymania życia albo lodem, albo mokrymi jakimiś ręcznikami, żeby temperatura nie dochodziła. I z pozoru to się zwierzę wydawało się martwe, ale ożywało na stole. No, to jest makabryczne i dla mnie to jest w ogóle nie do przyjęcia. Więc tego typu historie i wynalazki myślę, że bym zostawił w tej głębokiej historii. Ale faktycznie jest wiele potraw, czy składników, które onegdaj bardzo często występowały, a my jakoś odrzuciliśmy, zachłyśnięci, nie wiem, mozzarellą, milionem różnych produktów, czy z drugiej strony świata, czy od zachodnich sąsiadów. I myślę, że faktycznie trzeba jakoś z rozmysłem, jak zawsze, troszeczkę pomyślunku i jak najwięcej czerpać, bo jednak tradycja to jest taka nasza kotwica, żebyśmy za bardzo nie odpłynęli, nie zachłysnęli się nowościami i jakimiś takimi trendami.
A czy to tak jest, że kuchnia była przystosowana jednak do tego klimatu czy regionu, w jakim żyjemy i jakby bardziej bliżej tej natury była ta staropolska kuchnia?
No tak, siłą rzeczy, to też my nie wpływaliśmy tak na środowisko, to jest bardzo szeroki aspekt, bo no teraz przy takim przemysłowym, bigos nam tu pyrkocze, ja tak się zastanawiam, czy nam się nie spali. Przy przemysłowym chowie zwierząt to faktycznie szkody na środowisku są dosyć znaczne. I kuchnia była zróżnicowana chociażby ze względu, no wiadomo, że ludzie w górach, gdzie jest minus 20, zimą jedli zupełnie inaczej. Włochy są świetnym przykładem, bo my uważamy zazwyczaj, że Włochy to jest makaron, delikatne warzywne dania, prawda, tylko lampeczka wina. No ale przy minus 20 w Tyrolu, jeżeli mamy wejść na górę 1000 metrów wzwyż, to po takiej, nie wiem, kaponacie, czyli w duszonych warzywach, w pomidorach, to podejrzewam, że taki Tyrolczyk to by przeszedł, nie wiem, te kilkaset metrów i padłby w te zaspy śniegu. Stąd też mamy właśnie lasagne, mamy carbonarę, to są właśnie wszystko dania niby włoskie, ale właśnie z tej części górskiej. Dieta też była zupełnie inna z racji tego, że było dużo więcej zawodów fizycznych i zupełnie inne drwal pracujący, nie wiem, w Kanadzie ma zapotrzebowanie energetyczne, które głównie zaspokaja mięsem, a zupełnie inne ma sekretarka pracująca w korporacji. Także to też model społeczeństwa nam weryfikuje, jak ta dieta wygląda.
Ja proponuję, żeby zamieszać ten bigos, bo rzeczywiście się przypali. Czy bigos to jest klasyczna polska potrawa, taka najbardziej znana?
I myślę, że to jest jedna taka z takich naszych tradycji kulinarnych faktycznie bardzo mocno osadzonych, bo już i Mickiewicz pisał, i wcześniej on się pojawiał w Compendium Ferculorum. To są różne odmiany.
I co ciekawe, w pierwszych wersjach tam nawet kapusta nie występowała, więc ja oglądając ostatni 1 z 10, było pytanie, co jest podstawowym i niezmiennym składnikiem w bigosie. Ja już wiedziałem, że to jest gafa, bo wcale tak nie do końca jest. Kapusta pojawiła się stosunkowo późno. Myślę, że tak w granicach XVII-XVIII wieku dopiero w bigosie.
To co było to podstawą?
Mięso przede wszystkim. Jedno było bardziej siekane, czyli to był bigos hultajski. Inne było mniej siekane, węgierski bigos, to była papryka ze śmietaną i mięsem, także nawet trafiłem na przepis na bigos z karpia, także wariacje są różne, jak to w życiu.